Wczoraj w szkole podstawowej numer 14 rozpoczęły lekcje dzieci z Ukrainy. Rano przyprowadziły je mamy i polscy opiekunowie. Towarzyszyć im będą oprócz nauczycieli wolontariusze, również z Białorusi. To pokazuje, jak bardzo złożony zrobił nam się nasz świat. Zapraszam do wysłuchania reportażu pod tytułem Nasze dzieci są już inne.
Пожалуйста, выходите. Шапку можно снять, у нас тепло. Ага. А, пожалуйста. 2 godziny ma trwać tylko przez te 2 dni, w czwartek i w piątek. To są takie dni adaptacyjne dla dzieci. Muszą się poznać między sobą, muszą poznać nauczyciela, poznać szkołę, zobaczyć, gdzie są jakie klasy, jakie sale, gdzie można skorzystać z toalety, gdzie stołówka i tak dalej, prawda? Gdzie sekretariat, gdzie szukać pomocy.
To są po prostu, mam u siebie rodzinę, dwie rodziny z Ukrainy. Są te dwie starsze panie i dzieci. Jest jedna mama została na Ukrainie, druga jest tutaj właśnie z jednym z dzieckiem i babcia. Całą wszystko? Dobrze, to trzymajcie wszystko. No z przodu chyba są wolne miejsca, to chodźcie. O, dobra. Ja je zostawię i mama po nie przyjedzie później, dobrze? Fajnie.
Myślę, że bardziej więcej jest tremy, więcej niepewności, zagubienia, jeżeli chodzi o rodziców. Kobiety często mówią, że chcą podjąć pracę i zabezpieczenie dziecka w formie tego, że przyjdzie do szkoły, będzie miało lekcje, ewentualnie zajęcia świetlicowe, to już taka na pewno ulga, może nie radość, ale ulga. Aczkolwiek na pewno dużo przed nimi wyzwań, o czym mówią, problemów właśnie dotyczących czy czynności takich administracyjnych, czy w poszukiwaniu pracy, że tutaj mówię, takiej radości to nie ma, jest raczej niepokój, a jeżeli chodzi o szkołę, to takie poczucie ulgi, że dzieci są zabezpieczone, tak, tutaj. Dobry dzień, dzień dobry. Chciałabym Was bardzo serdecznie przywitać w imieniu swoim, nauczycieli, pracowników i uczniów w Szkole Podstawowej nr 14.
Доброго дня. Я, вчителі, працівники і учні вітаємо сердечно дітей та молодь з України.
Gabinet mój mieści się na parterze, na dole przy sekretariacie i chciałabym Was zapraszać w każdym momencie, gdy będziecie mieć jakiekolwiek pytanie, żebyście przychodzili. Ja troszkę znam język rosyjski, więc będziemy radzić, a ja będę Wam pomagała. Będą nas również wspierać wolontariusze. Chciałabym zaprosić Ritę i Aleksieja. Zapraszam i witam Was serdecznie. Aleksiej, I Rita. Oni również dołączą do klas i będą dzieciom pomagać w tłumaczeniach. I teraz tak, Aleksiej dołączy do klasy A. To dzieci najmłodsze w wieku 8-10 lat, czyli pierwsza, trzecia klasa, nazwiemy tę klasę klasą A. Rita dołączy do klasy B. Dzieci w wieku 11-13 lat, czyli u nas klasy 4-6. I klasa C, uczniowie najstarsi, 7-8 klasa, 14-15 lat. Tak?
Олексій буде в класі А, Ріта в класі Б.
Nazywa się Margarita Sawicka, mam 25 lat, jestem z Białorusi, z Grodna. Teraz ja jestem w Fundacji Borussia. W Białorusi ja pracowała w firmie szkoleń, to robiła specjalne kursy dla ludzi, którzy pracowali też w tej firmie. I była prezeska organizacji pozarządowej. I ja rozumiała, że to niebezpieczne to być w Białorusi dla mnie i nasza organizacja też była zamknięta. Kiedy człowiek chce powiedzieć o swojej pozycji publicznej, on może być niewolny, bo teraz reżim nie pozwala mu pisać w internecie też, nic nie możemy mówić. Teraz ja chcę dopomagać do ludzi, uchodźcy z Ukrainy, bo teraz to sam ważny taki moment, kiedy Białorusiny mogą pokazać, że oni nie zgodni z reżimem i Ukraińcy to dla nas jak braty, siostry, tak.
Ja już kończę swoje tutaj przemówienie i informacje, które chciałam Wam podać. Kończąc, życzę Wam tego, żebyście czuli się u nas bardzo dobrze i chcę Was zapewnić, że my również będziemy dokładać wszelkich starań, żeby tak było.
Ми хотіли би, щоб кожна дитина почувалася тут як вдома. Будемо старатися робити все, щоб було якнайкраще. Ну і дякуємо вам за увагу.
Dziękuję bardzo.
Ale jak możesz Państwu powiedzieć, że zabierzemy na zajęcia, a rodzice teraz mają, nie wiem, tą biurokrację do załatwienia.
Ага. Мгм. Смотрите, получается, сейчас мы можем детей забрать, да, а там вам нужно будет заполнить такие заявления на электронный дневник, вот, и там такие бюрократические вещи, да. А сколько ребенку лет?
7.
Это, получается, второй класс будет, да? Другой класс, 7 лет. Да, у нас, да. То мы тогда забираем к нам, хорошо? Вот, ну, а вы идите там в зал, вот там есть директор, я думаю, вам еще там скажут дополнительную информацию, там заявление надо заполнить, вот. Туда проходите, там все родители ждут. Ну.
Mam na imię Aleks, jestem wolontariuszem Fundacji Borussia. Przyjechałem z Białorusi, przyjechałem w tamtym roku, w czerwcu do Olsztyna. Wcześniej pracowałem na Białorusi jako project manager, jeszcze wcześniej skończyłem uniwersytet. No i tak jest, że jakby sytuacja polityczna i wszystko i dlatego pomyślałem, żeby opuścić Białoruś, żeby wyjechać. Pierwsze dni po prostu byłem w jakimś totalnym szoku, nie mogłem nawet spać, po prostu zaczynałem czytać wiadomości, jakieś tam wywiady wojskowe, wszystko to czytałem, żeby zbudować w swojej głowie, co się dzieje, bo też dużo różnych informacji, dużo fejków, dużo jakiejś propagandy. No ale potem jak przez jakieś za tydzień już udało się jakoś taki zbudować taki obraz i po prostu Rosjanom nawet jeżeli jakąś część uda się okupować, no to nie będzie tam władzy rosyjskiej, nigdy tego nie będzie, no bo ten duch ukraiński jest bardzo mocny, no nie wiem, no to są bohaterzy, naprawdę, bohaterzy Europy, świata. Tak to jest.
Ja potrzebuję tłumacza. Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, ja bym chciała, żebyśmy za chwilę wyszli z ławek, usiedli tam z tyłu w kole dużym, żebyśmy mogli poznać swoje imiona, dobrze?
Смотрите, мы хотим, чтобы вы сейчас поднялись со своих мест, и мы там сзади сели в большой кружок, чтобы познакомиться.
Będziecie się ze mną uczyć przez najbliższe 3 miesiące.
Да, в ближайшие 3 месяца я буду вашей учительницей, будем вместе работать с вами.
Będziemy uczyć się przede wszystkim języka polskiego.
В первую очередь будем учить польский язык.
Oraz matematyki, przyrody, plastyki, muzyki.
Да, также математика, природа, да, искусство, музыка. Wczoraj jechałem pociągiem i tam były dwie kobiety z Ukrainy, wyjechali z Charkowa 6 marca, potem byli w Krakowie w jakimś takim punkcie, czekali jakby co robić dalej, no i dalej jechali już do Olsztyna i naprawdę słyszałem te historie i to po prostu no, w serce, bo kiedy tam pani pyta, a czy wiesz, czy jest twój dom? Ona mówi, no 2 dni temu jeszcze był, teraz nie wiem, nie mam informacji. No i to słuchasz po prostu i też pani mieli tam około 60 lat, naprawdę, ja po prostu myślę, no jeżeli tam jakaś moja babcia albo ciocia w takim wieku wyjechała, naprawdę nie wiem, co ona mogłaby tu robić i jak ona mogła jakoś swój czas tutaj zorganizować, bo to jest bardzo ciężko, no ale przyjechaliśmy do dworcu, spotkaliśmy jakąś rodzinę z Olsztyna, tam jakichś znajomych, tam przez znajomych, no i bardzo fajna taka para starsza, no spotkała ich i ja tak już <laughs> zobaczyłem, że myślę, no mam nadzieję, że wszystko będzie okej, no, że uda się nawet tym dwóm osobom też przeżyć ten czas, bo na przykład kiedy wyjeżdża młodzież, to dla młodzieży jest łatwiej, bo no, może szybciej nauczyć się języka, jakieś tam angielskie wykorzystać, znaleźć pracę, no kiedy masz 60 lat, no to naprawdę jest ciężko. I kiedy całe życie tam mieszkał, no dlatego tak troszeczkę smutno wczoraj <laughs> wracałem z swojej podróży, no od razu zobaczyłem, że jakby Polska już zmieniła się, no, przez ostatnie wydarzenia.
Z Białorusi i się opiekuje tym chłopcem z Ukrainy bardzo. Bardzo się Ale o tym decyduje rodzic, Andrzejku, tak?
Ale on sam mówił, że chce zostać w naszej klasie.
Rodzic.
A jego rodzice powiedzieli, że bo on poszedł do innej?
Żeby poszedł do klasy przygotowawczej. Tak?
A ty się już kimś opiekujesz, tak?
No ja mu pomagam, bo ja też nie wiedziałem z początku polski.
A jak długo już jesteś tutaj? Uczysz się w szkole?
Pół roku.
Pięknie mówisz po polsku.
No tak. No bo jeżeli ty uczysz się w klasie, gdzie wszyscy rozumieją polskie, to szybciej nauczysz się.
A skąd jesteś?
Z Grodna.
A ten kolega właśnie z Ukrainy, jak ma na imię?
Daniel.
I jak długo już się z nim opiekujesz?
No chyba on 3 tygodnie uczy się, ale ja chorowałem jeden.
No to dużo się będzie działo teraz u was w szkole. Nowi koledzy i koleżanki.
No tak, tylko będzie trzeba też, będą musieli zrozumieć ten polski cały, żeby porozmawiać.
No zobaczcie, jak Andrzej szybko, 3 tygodnie, tak?
Oni mnie nauczyli.
Tak.
Polskiego.
Jak uczyć się?
Polskiego tego nie zawdzięczasz?
No nie wiem. <laughs> No zawdzięczam, ale oni więcej chyba pomogli.
W sumie faktycznie.
Po lekcjach?
No po lekcjach, w grach też.
Skrócą się lekcje, bo będą nowe klasy.
No tak, fajnie.
No będziemy kończyć później, a czy wcześniej.
Mi się podoba.
Maksymalnie 6 będzie. I to fajnie. Czemu nie?
Będzie można szybciej iść do domu i grać w Fortnite'a.
I się uczyć polskiego.
Tak. Tak.
Przy okazji rosyjskiego.
Uczycie się też trochę?
No jakieś osobne słówka to nas się zna.
No dobry kolega uczy wszystkiemu, co sam wiem.
Tylko polskiego, on nas rosyjskiego.
Wymiana języków.
To do widzenia, my idziemy na
widzenia.
Kto chce zacząć?
Kto хочет начать?
Я из Украины. Мои любимые уроки – это письмо. А нелюбимые – это букварь.
А как тебя зовут? Jak masz na imię? Андрей.
Zapamiętujcie imiona.
Да, запоминайте имена.
Chłopaki.
Мы будем работать вместе, надо друг друга знать.
Andrzej.
А откуда ты, Андрей, приехал? С какого города?
Ваня. Я из города Черкасской области, город Смела. И я дуже люблю футболом заниматься. Уже 4 года занимаюсь. И мій любимый урок – українська мова.
Bardzo lubię piłkę nożną, 4 lata już no, gram i ulubiony przedmiot to język ukraiński. Что там дальше?
Меня зовут Никита. Я с города Винница.
Мені 8 років. Я люблю займатися карате.
To jest ogromne wyzwanie. Pewnie skupimy się na początku przede wszystkim po pierwsze na nauce języka polskiego, ale też na tym, żeby dzieci nauczyły się funkcjonować w nowym środowisku, czyli jakieś takie wycieczki w pobliskiej okolicy. Chcielibyśmy zorganizować też z poszczególnymi klasami, tak? Jeżeli to są dzieci młodsze, to z klasami naszymi, z jakąś jedną czy dwoma, bo planujemy jakieś tam zawody wspólne, żeby też te dzieci miały możliwość integrować się, poznawać i też ćwiczyć język polski, bo to będzie dla nich taka najlepsza nauka języka polskiego. Możliwe, żeby i oby tak było, by jak najszybciej wszystko się unormowało, ale musimy być przygotowani też na to, że możemy kontynuować to od września.
Понимаешь, да? Хорошо.
My tutaj mamy grupę oddział 4-6, także na razie się poznajemy. Są różne dzieci z czwartej, z piątej i z szóstej. Mam nadzieję, że się zaadaptują i się wszyscy dogadają jakoś. Ten pan pomaga tłumaczyć, także to jest naprawdę duża pomoc, ponieważ ja się nie uczyłam ani rosyjskiego w szkole, także taka pomoc tłumaczy, wolontariuszy i tak dalej, to jest naprawdę na ten moment bardzo dużo dla nas.
Pomagam tutaj w tłumaczeniu z języka ukraińskiego i rosyjskiego, a w ogóle jestem nauczycielem języka polskiego i chyba będę uczył ich języka polskiego w wymiarze 6 godzin tygodniowo.
Pan nie musiał zgłaszać się jako wolontariusz, ale właśnie.
Nie, jestem już na emeryturze, ale poczułem po prostu, że to, co obserwuję na Ukrainie, to po prostu jest wstrząsające i nie mogłem tak zostać z boku i po prostu chcę pomóc tutaj. Dzieci jest dosyć dużo i tutaj w tym oddziale 4-6 jest ich w tej chwili 19, ale dojdzie chyba do maksymalnej ilości, to jest do 25 uczniów w jednym oddziale. Także dzieci są trochę smutne, takie oderwane od swojego poprzedniego życia, od swojej rzeczywistości, ale czasami zapominają o tych chwilach smutku i zachowują się normalnie jak polskie dzieci, biegają, śmieją się. Także najważniejszy ten proces adaptacji do tej trudnej rzeczywistości dla nich. Poza tym dzieci są bardzo mało wymagające w ogóle. Teraz rozdaliśmy im tutaj kartki, żeby napisały, co chcą otrzymać z Caritasu na przykład. I proszę sobie wyobrazić, że ani jedna osoba się nie zgłosiła, że chce na przykład jakiś fragment ubrania, czy też czy buty, czy płaszcz, czy no po prostu są takie zamknięte w sobie trochę. Wniosek jest taki, że dzieci nic nie chcą brać na zapas, są bardzo skromne, no i po prostu Jak gdyby nie sądzę, że nie ma tych potrzeb, one są, ale brak im tej śmiałości i nie chcą jak gdyby korzystać tutaj z jakiejś takiej życzliwości naszej. No nie.
Oglądasz?
Не смотришь? Смотришь телевизор? Смотришь телевизор? Не смотришь?
To zupełnie inne słowo.
Нет.
Książki czytają?
Нет.
Nie.
<laughs> Ничего не делаешь?
A obiad jesz? No.
<laughs> Нарисуй, что ты хочешь. Вот. Давай посмотрим, какое у тебя задание. Намалюй на тарелках твою улюбленные стравы. Вот нарисуй, что ты любишь есть на завтрак, на обед, на ужин. Нарисуешь? Ничего не любишь есть?
На завтрак я ничего даже не ем.
Чего это так? Надо исправлять.
Świetnie współpraca nam się tak rozpoczęła z Borussią, chociaż my już Aleksieja znamy, bo on przychodził do nas na zajęcia na temat Białorusi, prowadził zajęcia takie na temat kultury, kulinariów właśnie tamtejszych. I teraz zaproponowali też pomoc, jest to niezbędna pomoc. Oprócz tego, że ci wolontariusze znają język rosyjski, to też potrafią bawić się z dziećmi. Tak swobodnie, spontanicznie i też jakby to jest bardzo duży wpływ na to, żeby te dzieci nie czuły stresu i lęku przed tym, co się tutaj dzieje, co się z nimi dzieje, co się w ich życiu dzieje.
Oczywiście dzieci jest dużo, a dzieci są różne, dlatego jakby potrzebuję też taka pomoc, może czasami jakaś nawet psychologiczna, też może takie być rzeczy, no dlatego jakby pomagamy w szkole na razie.
Dzień dobry. Tak, oczywiście. Słuchajcie, to jest pani Ania. Ona jest psychologiem szkolnym. Pani Ania jest psychologiem szkolnym. Jakbyście mieli jakieś problemy, trudności, to zawsze można z panią Anią porozmawiać. Ona na pewno każdemu pomoże.
Давайте познакомимся. Это пани Аня, она школьный психолог. Если у кого-то есть какие-то трудности, вопросы, либо что-то непонятно, то всегда можно обратиться к пани Ане, поговорить, и она каждому поможет.
U mnie mieszkają Sonia i Masza. Razem mieszkamy.
Ага. И вы живете у пани Ани, так? Ну, прекрасно. <laughs> Pierwszy pomoc już.
Możecie wszyscy do mnie przychodzić. My z Sonią, z Maszą rozmawiamy, więc i nam się uda.
Да. Да, смотрите, получается, пани Аня и девочки живут вместе, вот, и если что, можно тоже прийти в гости, пообщаться. U nas ta sytuacja trwa od 2020 roku po wyborach, no to też mamy dużo sankcji i wszystko i dużo znajomych wyjechało na razie do Gruzji, bo nie mamy na Białorusi lotów do Unii i mamy tylko loty do Rosji, do Gruzji, Armenii i dlatego dużo osób w takim wieku, to znaczy mężczyźni w wieku takim od 18 do 60 wyjeżdżają z Białorusi, no, do Gruzji albo do Armenii, bo nikt nie jest pewny. Łukaszenka cały czas mówi, że wojsko białoruskie nigdy w życiu nie przekracza granicy, no ale już to słyszymy dużo czasu i nie mamy zaufania do naszej władzy, dlatego też jestem tu w obecnej chwili, no.
Też ten kurs dolar, euro bardzo idzie do góry, no i oczywiście pensje, wszystko idzie w dół. No, tam niektórzy już mówią, że mamy tam problemy z cukrem, z mąką, bo ludzie kupują, niektórzy tam z Rosji też kupują, przyjeżdżają, bo tam już ten problem jakby jest wcześniej. No i oczywiście też jest tak ciężko, bo na przykład teraz mamy dużo Białorusinów też w Polsce i to nie są ludzie, którzy przyjechali tam, nie wiem, na wycieczki, to też jakby uchodźcy, ale takie polityczne uchodźcy. No i teraz niektórzy Ukraińcy tak nie bardzo no to znaczą. Ja myślę tak, że niektórzy już zapomnieli o tej sytuacji białoruskiej, bo jakby oni wiedzą, że ze strony Białorusi idą wojska rosyjskie, znaczy Białoruś jakby wspiera Rosję i znaczy jakby my też chcemy walczyć przeciwko Ukrainie. No ale to tak nie jest, no bo po prostu Białoruś jest okupowana przez Rosję, to znaczy w takim w sensie wojsku, no a władza okupowana przez Łukaszenkę. No i teraz też jest bardzo mocna fala taka antybiałoruska w Polsce. Na przykład niektórzy szukają pracy, nie mogą znaleźć pracy, bo przez paszport białoruski po prostu nie może znaleźć pracy. Polacy często nie chcą wynajmować mieszkanie dla Białorusinów, bo mówią, aha, Białorusini znaczy wspieracie Łukaszenkę, znaczy przeciw Ukrainie, no ale to nie jest tak. No. Kiedy zaczęła się wojna, w pierwszą niedzielę były bardzo mocne mityngi, takie protesty na Białorusi. Było zatrzymano około 1000 osób. To, co tam po prostu gwałt był z tymi ludźmi. No i to też jakby ofiary tej wojny. No bo też ja dużo czytałem, że nawet wojsko białoruskie też tam mają jakieś bunty, bo też nie mają woli. Bo jeżeli Putin powiedzie, Łukaszenka, aha, i wrzuca te wojska, które w ogóle nie jest przygotowane do wojny, bo wojsko białoruskie to jakby bardzo słabe wojsko. Tak to jest. Rzeczy odebrać.
Tak, do szatni można już iść do domu
Да, конечно. Так, да, в гардероб можете пойти, забрать вещи, и можно уже уходить.
i witam, i widzimy się jutro.
И до завтра. <laughs> Очень активный мальчик <laughs> и очень много болтает. <laughs> No.
А на яку годину?
О 9. О 9.
М?
Откуда вы?
Сумы.
Сумы. Przy wschodniej granicy z Rosją, no. Około granicy. Туда.
Да, мы выехали еще 24-го выехали.
Ага.
Получается, за полчаса до того, как начали обстреливать наш район, поскольку мы живем возле артучилища через дорогу, успели выехать.
Ага. Jeszcze wyjechali od 24 lutego, bo mieszkają około bazy wojskowej w Sumach, no i jakby udało się wyjechać na samym początku.
Мы приехали недавно, но здесь, в Olsztyn, мы вже третій день.
A to już Luba, mama ośmioletniej Kati.
8. Катя. Мы с Харькова. Нас очень сильно в городе стреляют.
Do Polski przyjechały niedawno. W Olsztynie są od 3 dni.
В принципе, мы боимся почти уже в кольце, как Мариуполь.
Pochodzą z Charkowa. Mąż Luby do ostatniej chwili nie wierzył, że Rosjanie zaatakują, a ona miała intuicję, czuła, że nadciąga najgorsze.
Изюм поздравляю. Спочатку стріляли то вранці, то вдень, а зараз то вночі, то вечір, а зараз цілу добу.
Opowiada o ciężkich ostrzałach. Na samym początku tylko w dzień, potem już w nocy, nad ranem, wieczorem, nie było różnicy.
Рано, вдень, ніч, вечір.
Strzelali do cywilów, zrzucali bomby na szpitale, szkoły, ulice.
Стріляють завжди. Місто все менш, ну, у кольце беруть, у кольце.
Trudno poznać Charków, mówi Luba. Chcą nas otoczyć, jak Mariupol.
Страшно стало, дуже страшно.
A Katia?
І вже вибухи скінчилися, і була така тиша, а потім запрацював холодильник.
Dla Kati każdy głośny dźwięk, agregat w schronie, przejeżdżający po ulicy wojskowy samochód, to nadlatujący bombowiec.
І він такий, а Катя така моя: мама, страшно, а що це?
Dopiero tu w Polsce Katia troszkę się uspokaja, bo dzieci, dodaje Luba, szybciej wracają do rzeczywistości niż dorośli.
Кажу, Катя, це саме, що бояться не треба, це холодильник. Тобто вони зараз такі чуйні до таких звуків.
Jeśli nie przeżyjesz tego, co my, nie zrozumiesz, co to paniczny strach, mówi zamyślona.
Де б ми не їхали у поїзді, вона: мама, це що, самольоти?
I nawet nasze dzieci są już inne, nie takie, jak były jeszcze nie tak dawno.
Два зустрічних поїзда один на один, і такий шум, як от, ну, як літак літить. Ну, чуйні, да.
Bawią się, śmieją, ale już nie są takie, jak kiedyś.
Тобто, ну, це важко. Вони вже нервові, не такі, вони не такі, як були раніше. Ну, вони веселяться, сміються, але в них вже не так. Не так, як усіх.
Był to reportaż pod tytułem Nasze dzieci są już inne. W reportażu udział wzięli Ewa Romanowska, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 14, Rita Sawicka, Aleks Dzienis, Roman Chyczko oraz nauczyciele, rodzice i dzieci ze Szkoły Podstawowej nr 14 w Olsztynie. Za uwagę dziękuję Alicja Kulik. Do usłyszenia.